Dzień dobry, witamy serdecznie. Dzisiaj znajdujemy się w Nowym Dworze, to jest w województwie lubuskim. Gościmy u kolegi Adama Gasperowicza. Adam, opowiedz kilka słów. Jakie wyniki, jak sezon dwa tysiące osiemnasty wyglądał? Kilka słów o sobie.
No, sezon dwa tysiące osiemnasty wy-, no, wypadł bardzo dobrze, aczkolwiek początkowo nic na to nie wskazywało, ponieważ drugi lot w oddziale mieliśmy dość ciężki. No ale jakoś nie, nie, nie dałem dużo gołębi, zostało coś ciekawego na kolejne loty, no i, no i udało się co nieco wykręcić.
A to co nieco? To jaki to wynik?
No, co nieco, no, <laughs> Mistrzostwo Polski w dwa tysiące osiemnastym roku, w dwa tysiące siedemnastym byłem wicemistrzem Polski w lotach gołębi młodych.
Super, bardzo dobre wyniki, a zatem zachęcamy do obejrzenia reportażu z hodowli u Adama. Oprowadzi nas po gołębnikach, przedstawi swoje gołębie i powie kilka słów na temat produktów i metod hodowania.
Zapraszam również. Chciałbym pokazać gołębnik, y, młodych. Gołębnik wybudowałem dwa lata temu, no aby, aby, aby stworzyć gołębiom, no, ciekawe warunki do lotów. Jak, jak, jak wygląda, gołębnik się sprawdza. Także jakiś przeróbek w najbliższym czasie <clears throat> nie przewiduję. Gołębnik jest przeznaczony na około stu dwudziestu do stu czterdziestu młodych. W gołębniku mam cztery przedziały, dwa większe i dwa małe. Dwa małe są z tego względu zrobione, ponieważ niekiedy zdarza się, że jakieś gołębie no, odbiegają zdrowiem, zdrowiem od innych. Nie chciałbym, aby zarażały te, te całe stado, także one są przy-, odrzucone na mniejszy przedział, ewentualnie podleczone, jeżeli no, rokują, y, na-, nadzieję powrotu do zdrowia, to, to wrzucam gołęb-, do gołębnika lotowego, jeżeli nie, no to te gołębie są usuwane. Również jak dorzucam, bo w tym gołębniku są gołębie w sumie z czterech lęgów. Paruję gołębie początkiem listopada, także cztery, cztery lęgi są, y, przeznaczone do lotu. I jak powiedzmy z czwartego lęgu, takie kwietniowe, majowe, jeszcze przy-, przeznaczam do lotu, to one najpierw lądują w przedziale, y, mniejszym. Jeżeli same już pobierają karmę, i no, no to wtedy otwieram przedziały między nimi i wszystkie gołębie siedzą razem.
Jeden przedział mam zbudowany. Początkowy zamiar był taki, aby był to przedział dla gołębi na metodę przesuwanych drzwi. To, to no, tak zwane półwdowieństwo. Jednak no, ten system przez te dwa lata próbowałem go, ale nie, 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 nie okazał się lepszy od lotowania z siodełka. Także w tym roku będą gołębie lotowane tylko i wyłącznie z siodełka. Bez, bez zbędnej pracy, nie trzeba ich przeganiać po, po wywózkach, rozdzielać, także no nie wiem, no lotując właśnie tym no, systemem, w ostatnim roku miałem i gołębie i z półwdowieństwa, gołębie młode, i miałem z siodełka. Ani razu nie zdarzyło się, aby gołębie z półwdowieństwa były szybsze od gołębi z siodełka. Także w sumie jestem minimalistą. Mało robić, a dużo zyskać. Jeżeli się okazuje, że miałbym pracować za darmo, to wolę tego nie robić, a jeżeli wyniki są takie same, no to pozostaniemy przy siodełku. No, gołębnik jest cały drewniany, również na podłodze znajdują się drewniane ruszta. Z tym, że w gołębniku już, już, już w przedziałach to jest ruszt drewniany, a pod rusztem szesnaście centymetrów jest płyta, a na korytarzu mamy ruszt drewniany, no i w sumie odchody spadają do ziemi. No one są sprzątane raz w roku, a w przedziałach no muszę częściej sprzątać, ze względu, że to jest szesnaście centymetrów, w miarę szybko się zapełnia, bynajmniej podsypkami, także no tak co miesiąc, półtora muszę, muszę tam zajrzeć. W sumie gołębiami, gołębiami pocztowymi no chyba zaraziłem się od sąsiadów, aczkolwiek chyba, chyba mam to też jakoś we krwi, ponieważ bezpośrednio rodzice, dziadkowie gołębi nie mieli, ale wujkowie już ze, ze strony babki, no to z tego co słyszałem, to byli pasjonatami gołębi. Co prawda nie lotowali wówczas, ale gołębie trzymali no tak no od dzieciństwa do, do, no, do, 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 dopóki mogli. Moje, moje gołębie oparte są głównie, głównie na linii gołębi Vervoort oraz ostatnimi laty sprowadziłem gołębie od Helmuta i Alfonsa Klasów. Te gołębie bardzo dobrze mi się sprawdziły w krzyżówce z moimi gołębiami, z moją podstawową linią. Również od ko- kolegi Horst Frank Sander. Te gołębie dorzuciłem gdzieś tak trzy lata temu. Naprawdę no, no, sprawdzają się rewelacyjnie. Mam nadzieję, że tak pozostanie. W ubiegłym roku byłem również u kolegi Sandera, dokupiłem samczyka. Mam, mam nadzieję, że wzmocni hodowlę. Gołębiami młodymi lotuję systemem przyciemniania. Przyciemnianie zaczyna się około, około piątego, dziesiątego marca. Wygląda to tak, że gołębie o godzinie ósmej mają podniesione rolety, a około siedemnastej rolety opuszczam. U mnie stosowane jest zaciemnianie całkowite, także w gołębniku raczej jest ciemno. Bardzo wygodne w prowadzeniu gołębi młodych, co chodzi o wywózki, jest zaganianie gołębi bezpośrednio do koszy transportowych. Wygląda u mnie to tak. Na zewnątrz opuszczam deskę, otwieram okienko, stawiam kosz transportowy z klapką opuszczaną, wchodzę do środka, Mam opuszczany korytarzyk z gołębnika. Gołębie są z gołębnika głównego wganiane. Mamy do otwierania, tu doganiam całkowicie, klapkę zamykam, tu zamykam, idę na zewnątrz. No i klatka, klatka ląduje w samochodzie. Tak łapanie stu dwudziestu do stu czterdziestu gołębi, no to jest pięć, może siedem minut i to ze spokojem. To jest mój gołębnik lotowy gołębi dorosłych. W gołębniku znajduje się raz, dwa, trzy, sześć przedziałów, pięć dla wdowców, a jeden przedział dla samic wdów. Znajdujemy się, w, tu są trzy przedziały wdowców. Tu samce akurat siedzą teraz na, na, na półkach. Dwa dni temu zostały zabrane jajka, na których siedziały cztery pięć dni. No i tu no, będą lotowane metodą wdowieństwa. Tutaj mamy dwa przedziały również dla wdowców. Znajdują się tu gołębie roczne, które siedzą na jajkach. Część jajek z gołębi starszych były, są podłożone pod gołębie roczne i te gołębie roczne będą karmiły młode, będą wychowywały młode, które powinny gdzieś się lęgnąć, nie wiem, za około siedem do dziesięciu dni. Tu na środku mamy jeszcze przedział dla samic wdów. Podczas, no jak będziemy lotować wdowieństwem, samice będą siedziały ewentualnie tutaj albo na wolierze. Co chodzi o suplementację gołębi młodych. Gołębie młode w czasie sezonu lotowego, w sumie nawet przed sezonem lotowym, tak gdzieś miesiąc, półtorej, zaczynam podawać raz w tygodniu Blitzform. Podaję go nie jak zaleca producent na, do wody, znaczy tylko <clears throat> jest u mnie podawany na karmę i jest zasypywany standard mineral również z Röhnfrieda. Standard mineral podaję również w drugi raz w tygodniu, jest to, jest to początek tygodnia, ale z, ty, ty sypię go bezpośrednio na karmę, mieszam z karmą, sypię do karmika, co zjadają, to, to zjadają, co zostaje, zostaje wysypywane.
Morgold jest podawany u mnie raz w tygodniu na karmę gołębiom młodym czy też gołębiom dorosłym. Jest to początek tygodnia. Jest mieszany z karmą i jest zasypywany. Po tych kuracjach podaję przez kolejne dwa dni Entrobak. Również gołębiom młodym, jak i gołębiom dorosłym dwa do trzech razy w tygodniu podaję Carni Speed. Rok rocznie u mnie co każdy czwartek, czy gołębie dorosłe, czy gołębie młode, podawałem preparat na drogi oddechowe. No, przeważnie był to Orni Special z Deverda lub też Broncho Sprint z Tolisana. Aczkolwiek uważałem, że tak powinno być i że to daje efekty, aczkolwiek w dwa tysiące osiemnastym roku przez żaden, przy, przy, przed żadnym lotem tego nie dostały gołębie młode. No i w sumie wynik najlepszy, jaki mogłem osiągnąć. Aczkolwiek nie chciałbym nic nie podawać, dlatego w roku dwa tysiące dziewiętnastym mam zamiar wypróbować Atemfrei. Dziękuję za obejrzenie reportażu o mojej hodowli i życzę udanego sezonu dwa tysiące dziewiętnastego.